Cześć, z strony Mati, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj gramy sobie w Robloxa. Jeżeli wam się odcinek spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, a my sobie tutaj ładnie zaczynamy. Tak, na wstępie chciałbym powie- powiedzieć, że przepraszam za to, że wczoraj nie było odcinka, niby był nagrany, tak, ale niestety co się okazało, nie było dźwięku. I wszystko poszło w złą stronę, tak, jak już mówiłem, nie było dźwięku. Dlatego, no to była akurat również była późna godzina, nie? Dlatego po prostu nie chciałem jakby późno, tak, wysyłać właśnie odcinka, tak, co po prostu na drugi dzień. Dobrze. No. I tak naprawdę to tyle. A nie, jeszcze jedna rzecz, tak. Niby właśnie y, film u Ksawego, tak, y, miał być podzielony na y, trzy części, ze względu na to, że to nie wyszło, no trudno się mówi, tak i tyle. No. My właśnie przegrywamy, bo ja myślałem, że to tych ludzików trzeba tylko zabijać, a jednak nie tylko. Tam jeszcze na przykład tutaj trzeba pójść, ale no niestety my zadaliśmy sto, Red Team, tak, my zadaliśmy sto czterdzieści pięć, a oni, nie pamiętam, dwieście chyba czterdzieści pięć, coś takiego, <laughs> sorry, nie, nie, nie zauważyłem. My sobie tutaj, jak zginiemy, bo my na pewno zginiemy, tak, ufykujemy sobie jakąś mapeczkę, żeby nie było, tak, aby było przyjemnie, bo, bo tak, a nie jak tutaj ten, bo bierze i pisze ciągle noob i wskazuje na tego pana. Czemu ja się kręcę? Halu? Halu? E, to się moja postać kręci, czy co się tutaj kręci? O, wiem co to jest. Nie wiem. Halo? Nie! Nie! Aha. No dobra, w sensie, tak, tak szczerze powiedziawszy, nawet w sumie nie wiedziałem, o co w tej grze chodzi. Więc możemy sobie na przykład właśnie kupić. I kupujemy i zaczynamy tak, jak chyba kiedyś z tego co kojarzę. Rysuneczek, confirm. Okej. Dobra, mamy, słuchajcie, już sobie zaakceptowane. Co my możemy jeszcze tutaj jedno sobie dać w kolejce, tak żeby nie było. Mamy jeszcze tutaj troszeczkę czasu. Następne to będą bomby. Bomby. Hm. Dobra, no to już mamy dwa w kolejce. I mam nadzieję, że się w tyle wyrobimy.
I uwaga, uwaga, kiedy sobie robiłem właśnie taką rozgrzeweczkę, że tak to powiem, tak, w tym rysunku byłem drugi. Nie wiedziałem, że ktoś lepiej ode mnie potrafi. <laughs> Nie, a tak szczerze powiedziawszy, zawsze jak grałem, to zawsze wygrywałem i no, bardzo się zdziwiłem, tak, jak zobaczyłem, że ktoś inny jest wyżej. Mm. Ja się tutaj oczywiście zawsze muszę przygotować ręce od myszki na chwilę wziąć, rozgrzać. Okej, jestem gotowy. Huh. Dalej. Okej. Słuchajcie, ja teraz nic nie będę mówił. Okej, okej, okej. Dobra. Halo, bo mi myszka ucieka. Muszę złapać. No właśnie mówię, że mi ucieka, nie? No dobimy to. Bon appetit! No nie, no halo, teraz jestem na trzeci. No nie, no tak nie może być, halo. Halo, tak się nie robi. Dobra, na pewno teraz za chwilę przegramy. W sumie, dobra, Mateusz, nie mów ciągle na pewno. Bo, bo tak. Aha, w sensie, nie wybrałem coś innego? Nie wiem. Nie, chyba wybrałem coś innego, a mi wzięło to. W sensie tą mapę, nie? Nie, tak, to chyba to jest ta mapa, no. To właśnie tak chciałem. Ruszajcie się, no. Sportowie. A nie w piłkach. Hm. No. O, hi. Widzę, że już się poddał. Wow, wow, wow. Tutaj właśnie jedyny minus. Wow! Co ja zrobię? Siomi! Sio, sio, sio ode mnie, sio. Sio, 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 sio. Nie, błagam! <laughs> Co jest gana? Co? Nie, błagam, proszę, nie. Dobra, mam osiem sekundek. Mam osiem sekundek. Dobra, okej, okej, okej. Dobra, żyjemy. Siemano. Siemano.
<laughs> Co się tutaj dzieje? Hop. Witam Państwa, dobry wieczór, Polsko. Osłaniaj mnie! <laughs> Dobra. Bo jeszcze jedna bomba. No czemu tak dużo jest tych bomb? Oni naprawdę chcą, abym ja tutaj dednął. No nie, no mówię, no i zobaczcie, i dopiero teraz jest winner, mówię, nie? Oni chcą, abym ja tutaj zginął, no. Halo. Nie może tak być, jeszcze raz. Do tysiąca razy sztuka. O, bardzo dziękuję. <laughs> Nie wiem, ile jeszcze sobie rundek zagramy. Myślę, że ta jeszcze jedna. Ale... Ale nie. Ale no. W sensie nie chcę tutaj przegrać, ale jak przegram, to wolę sobie wyszukać jakieś mapy. Znaczy to również zależy od farta, nie? Gdzie się również przebywa. Nie, bo jeżeli się przebywa właśnie... W sensie jesteście na przykład obok jakiejś osoby i nagle ona ma bombę, ona wam daje, no to już można powiedzieć, że jest się w kropce. Tak? No. Jedna sekunda, okej. W sumie tutaj najgorsze jest to, że, że jakby nie wiadomo, jak właśnie y, można patrzeć, bo jeżeli się jest blisko, a się ma bombę, o właśnie tak jak teraz, to na przykład właśnie można bardzo łatwo komuś oddać. Natomiast kiedy się właśnie na przykład nie ma bomby, tak, a ktoś obok was ma bombę, no to jest dlatego wtedy źle. Tak? No. Bo wtedy ona was może... No. To tutaj... W drugą stronę, w drugą stronę ludziska, w drugą! O. Ps. Aha. Co się stało? <laughs> Dobra, okej. Gra nie ma...
Z nami szans.
Nie. No nie, no, mówię, no i zobaczcie, i dopiero teraz jest winner. Ta gra nie ma z nami szans. Słuchajcie, jeżeli wam się taki fajny, zabawny odcinek spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!